Ale na pewno są to pytania. Mam siedem pytań dla ciebie i sześć pytań dla Brylantynki.
Nie fair.
Bo nie jesteś debiutantką.
Aha. <laughs>
Ale zanim przejdziemy do pytań merytorycznych, no to lecimy do pytań tak lub nie. Zacznijmy od ciebie, Fagata. Albo nie, od Brylantynki. Jako że ty masz pytanie więcej, to Brylantynka zacznie.
Dobra.
Mam większe umiejętności od mojej przeciwniczki.
Ja odpowiadam. Eee, nie.
Jestem bardziej inteligentna od Fagaty.
Tak.
Mam mocniejszą psychikę od Fagaty.
Tak.
Jestem bardziej atrakcyjna od Fagaty.
Nie.
Fagata ma wybujałe ego.
Tak.
Fagata to materialistka.
Tak.
Tak.
Nie rozumiem nagonki na moją przyjaciółkę Paulinę Kozłowską.
Tak.
Czy jest ci wstyd za błędy z przeszłości?
Tak.
A co zrobiła?
I teraz dla ciebie, Agata.
Mhm.
Mam większe umiejętności od mojej przeciwniczki.
Tak.
Jestem bardziej inteligentna od Brylantynki.
Tak.
Mam mocniejszą psychikę od, bry, od Brylantynki.
Tak.
Jestem bardziej atrakcyjna od Brylantynki.
Tak.
Bry, Brylantynka ma wybujałe ego.
Nie.
Brylantynka zaczepia mnie tylko i wyłącznie dlatego, że chce się na mnie wybić.
Mm, myślę, że bardziej chcę walkę po prostu.
Nie lubię Sylwestra Wardęgi.
Nie.
Do dziś nie wiem, co robi moja przeciwniczka.
Eee, tak? W sensie nie wiem. Znaczy nie. Tak, wiem, co robi.
Okej. Nigdy nikogo nie wykorzystałam.
<laughs> Skurwysyn.
Przestań, to już jest takie bez sensu.
Jebaniutki, dobrze, dobrze.
Tak, nie?
Nie, nie wykorzystałam.
<laughs> O kurwa.
Oj, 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 oj.
Dobra, idziemy dalej.
<laughs> Boxdel!
To może zacznijmy od shota numer jeden.
<laughs>
O, mamy głos w studiu, więc my. Ktoś wyciął, ktoś wyciął głos.
Co tu się dzieje?
Nie ma głosu.
W internecie i uważam, że nie powinna być osobą popularną. Walczyć, to mam na oku Fagatę.
O kurde.
Także nie, nie, prze, nie przepadam za jej twórczością i jakby jest to jedna z influencerek, których po prostu średnio mi się podoba po prostu to, co ona pokazuje w internecie i uważam, że nie powinna być osobą popularną.
Ciekawe.
E, bardzo bym prosił o jeszcze raz puszczenie tego nagrania, ponieważ nie słyszeliśmy początku e, tutaj w studio, a jest to dość istotne.
Walczyć, to mam na oku Fagatę.
O kurde.
Także nie, nie, prze, nie przepadam za jej twórczością i jakby jest to jedna z influencerek, których po prostu średnio mi się podoba po prostu to, co ona pokazuje w internecie i uważam, że nie powinna być osobą popularną.
Ciekawe.
Dobrze, dziękujemy. Teraz już wszyscy słyszeliśmy. I teraz pytanie dla ciebie, Fagata. Brylantynka w filmie Pauliny Kozłowskiej tak skomentowała twoją postać w sieci. Jak natomiast ty byś odpowiedziała na to przeciwniczce i co o niej myślisz?
No ja myślę, że moja działalność nie jest szkodliwa i to nie ja decyduję o mojej popularności, tylko ludzie. I jej słowa przeczą w sumie temu, że przyjęła ze mną walkę, bo jakby uważała, że nie zasługuje na moją popularność, no to po co by brała ze mną walkę i w sumie dawała mi miejsce na rozbudowanie mojej platformy tym, że podpisałam kolejną umowę z Fame'em.
E, dlaczego, Brylantynka, tak powiedziałaś w filmie Pauliny na, to, na temat Fagaty?
No bo uważam po prostu, że za dużo prywatnych rzeczy y, wynosi po prostu do internetu, które powinna zachować dla siebie.
Mhm.
E, przez co... E, Jezu, sorry, <laughs> stresuję się. E, po prostu niektóre rzeczy powinna zachować dla siebie.
No niestety na pizdę dostanie, skoro w programie nie potrafi powiedzieć.
E, nie wszyscy muszą widzieć to, co się dzieje w naszym życiu prywatnym.
Tak jeszcze piętnaście koła ludzi tam wyskoczy.
E, no i tyle.
Oj, psycha zleci w dół.
A jeśli chodzi o tą popularność, no to myślę, że też Fagata jest większym twórcą.
Ale taka słodka się wydaje, taki kido, nie?
E, I myślę, że jakby nie ja, to ktoś inny by przyjął tą walkę.
Okej. E, czy chcesz jakoś odpowiedzieć?
Taka cute jest trochę.
Na to wyciąganie.
Nie, nie, nie uważam, że pokazywanie swojego prywatnego życia jest czymś złym. Ludzie, żyjemy w takich czasach, że ciąże nawet, wiesz, robią vlogi z porodu i to jest każdego indywidualna sprawa, no nie? Nie uważam, że to jest coś złego. Wiesz, o co chodzi.
Ty uważasz inaczej.
Znaczy tak, jeśli chodzi o jakieś sprawy związkowe i tak dalej, no to uważam, że to gdzieś powinno zostać między sobą.
A Boxdel też face to face przegrał, a walkę wygrał?
Po prostu.
No, bo mnie oszukali na werdykt, kurwa.
W sensie sprawy związkowe?
No nie wiem, tam jakaś... W sumie to nie śledziłam tego wszystkiego.
Mhm.
Gdzieś ostatnio to dopiero oglądałam. Jakieś takie, nie wiem, live'y chyba, jakieś story. No myślę, że to, co się dzieje w związku, to jednak powinno zostać między tą osobą, która, z którą się było w związku. Po prostu.
No w sensie, ja, jakie live'y i story?
No tam jak się rozstałaś chyba ze Stewartem, coś, coś tam nagrywałaś, jakieś live'y.
Papieska godzina.
No to właśnie to mam na myśli, że jakby trzeba przemyśleć trzy razy, zanim się coś powie, e, nagra i wrzuci do internetu, no bo to już tam zostaje zawsze, tak naprawdę. I gdzieś to potem też ciąży na psychice.
Okej. Czy uważasz, że live o Stu to było coś yy, złego? Jak mówi. Znaczy w sensie ten jakby...
No. Ten jak płakałam. No to uważam, że ja się już z tego tłumaczyłam milion razy.
Tak.
To było po moim wyjściu ze szpitala, jak byłam na mocnych lekach i byłam też, no po prostu byłam w ogromnych emocjach i faktycznie to nie, nie powinno mieć miejsca, ale tak samo można by tobie zarzucić, że wiesz, że udawanie ciąży albo wypadku samochodowego też się powinno pięć razy przemyśleć, bo ludzie giną w wypadkach i nie powinno się na tym nabijać obserwatorów, albo dużo kobiet stara się o dziecko i tak samo nie powinno się żartować z tego, że jest się w ciąży.
Jeśli chodzi o wypadek, to to nie był wypadek.
Co ty pierdolisz?
E, to się odniosę do tego później, a jeśli chodzi o ciążę, to ja wprost powiedziałam, że to jest nowy członek rodziny, a nowy, nowy członek rodziny to może być pies, to może być dziecko, nie powiedziałam tego wprost.
I tylko jakby powiedziałam, chodźcie na, moim, na mojego Instagrama zobaczyć. I tam faktycznie od razu na tym Instagramie wstawiłam tego psa. A jeśli chodzi o samochód, to był to nieśmieszny żart teraz na przestrzeni czasu, jak tak na to patrzę, bo powiedziałam, że zrobiłam launch control na, na wstecznym i powiedziałam to też w dosyć ironiczny sposób, w co niestety większość uwierzyła i gdzieś to jest teraz na moją niekorzyść, ale na przestrzeni czasu uważam, że to było po prostu głupie. I się po prostu do tego przyznaję, biorę na klatę.
A powiedziałeś o tym kiedyś? Ogólnie o tym samochodzie?
W sensie?
O tej sytuacji z samochodem?
Yy, nie,
Launch control do tyłu?
Czy to, czyli to pierwszy raz jest tutaj w programie, tak jak?
nie odniosłam się. Yy, tak i jeszcze na TikToku u mnie w tłumaczeniach było.
Aha, okej. Okay. Mamy pierwszy telefon. Halo, halo. Halo, halo.
E, witam, witam.
Witam cię, witam. Jak się nazywasz, skąd jesteś i jakie masz pytanie do pań lub do mnie?
Witam, jestem Bartosz z Donowa. Chciałem pozdrowić
No la, la, lunch do tyłu to też się zdziwiłem, Detailer, nie? Kurwa, no, no nie wiem, no. To, że ty kurwa czegoś nie potrafisz, jesteś kurwa lamusem pierdolonym, to nie znaczy, że brylantynka nie potrafi.
od razu Nitra i kolegów.
Cześć, cześć.
Cześć.
Witam, jestem Bartosz z Donowa. Chciałem pozdrowić od razu Nitra i kolegów.
Cześć, cześć.
O,
Cześć,
E, mam py-
mnie.
Bartek.
Mnie pozdrowił.
Witam, mam pytanie do Fagaty na temat y,
No.
Pozdro, stary!
w sumie teraz y, tej dramy z y, Wardęgą, co mówił. Co teraz wychodzi to, że niby tam kogoś tam wykorzystywał i tak dalej.
Myślę, że nie ma tutaj Stewarta, ja nie jestem z nim już od dwóch lat i to nie jest czas i miejsce, żeby o takich rzeczach rozmawiać.
Jak?
Jak chcesz,
Nie, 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 nie. Jeśli jest coś na rzeczy, to to jest czas i miejsce, żeby o tym rozmawiać. Jak ktoś ma jakieś informacje, o czym oni kurwa nabierają wody w usta, bo widziałem przed, przed, przed chwilą, bo mi kazałeś zobaczyć shota, to zobaczyłem kurwa kawałek, że coś tam, no jakby coś wyszło, to by się ten, jakby to albo mówisz, co się dzieje, albo nic nie mówisz, stary. Mimo że cię wysłać wszystko, ja wszystko upublicznię.
to zadzwoń do Stu.
A, czyli nie masz w ogóle zdania na ten temat.
Nie.
No dobra, to wszystko z mojej strony.
Dobrze, dzięki wielkie za telefon.
Cześć.
Ehm, Brylantynko, w
Czy ja coś wiem, czy bym powiedział za stówkę? Powiem tak, nie mam kwitów, więc kurwa ciężko mi jest coś powiedzieć. Jakieś tam, jakieś tam głosy kiedyś kurwa w tle, jak przez mgłę słyszałem, no ale kurwa no ciężko jest jakby chodzić i, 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 i coś powiedzieć kurwa pod swoim imieniem i nazwiskiem, jak ja kwitów nie mam, nie?
fragmencie filmu, który zrobił wyświetlenia na TikToku, w którym mówisz o tym, że chciałabyś zawalczyć z Fagatą, ta
Ale kiedyś chciałem, kiedyś chciałem, yy, znaczy kiedyś kurwa.
Jak, jakieś, jakieś niedawno temu. O. Ktoś kiedyś to poruszył, ja mówię, no to kurwa dawaj te. Dawaj kwity, kurwa i tyle. Nie, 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 tak nie można. Mówię, no to kurwa, to o czym temat jest.
Pisała komentarz, że nawet nie wie, kim jesteś i wielu ludzi podzieliło tę opinię. Powiedz mi, jak się masz do takich komentarzy i czy twoim zdaniem Fagata zaistniała tylko i wyłącznie dzięki dramom?
Tak.
Szczerze mówiąc, to nie śledziłam tego od początku. E, także nie wiem, aczkolwiek wiem, że gdzieś tam się zrobiło głośniej,
Cześć, nie kumplowałem ze Stu? No, kolegowałem, nie przyjaźniłem, ale kolegowałem. Tam parę razy, parę razy z, z, gdzieś tam się kurwa prywatnie spotkaliśmy. Byliśmy w kinie kiedyś, jak jeszcze w Katowicach mieszkał. Yy... Także na okej wszystko było.
jak e, faktycznie wybuchła ta drama ze Stu. Gdzieś tam oglądałam twojego live'a kiedyś chyba. E, no i potem było coraz więcej krzywych <laughs> akcji. Także no.
Okay, to ja sobie tutaj jeszcze znajdę tylko na Instagramie.
<laughs> Gdzie teraz Stu mieszka? Ostatnio jak z nim rozmawiałem ponad rok temu, przy okazji yy, tej sytuacji, co film nagrywałem z Fagatą, to w Anglii.
O, tutaj. W zdjęciu na Instagramie w tym dopisku masz: Fagata nie powinna być osobą popularną. Co przez to rozumiesz?
No uważam po prostu, że nie przekazuje takich wartościowych treści. E, raczej głównie ludzie kojarzą ją dzięki dramom,
A ty co robisz, koleżanko?
Mhm.
co też nie jest dobrze postrzegane.
Fitness chyba, nie?
E, no i w zasadzie tyle. Gdzieś tam też to, co wstawiasz i mówisz, jest sprzeczne, bo ostatnio jak, jakieś wyciekły chyba głosówki, gdzie mówisz, że życzysz swojemu byłemu śmierci psa, a dzisiaj na swoim, jak to się nazywa, kanale nadawczym mówisz, że kochasz pieski i potem też udostępniasz zbiórki z Dioza.
Fuck, marry, kill tej trójki, co tam jest? Yy... Fuck boxdel.
No to to jest trochę sprzeczne.
Też już się z tego tłumaczyłam, że to było pod wpływem dużych emocji.
Marry boxdel.
Tłumaczyłam się, że to było w walentynki, kiedy on mnie zostawił, e, zabrał mi mojego psa i też za to przepraszałam.
I kill te dwie dziewczyny.
A ja chciałabym się odnieść do tego, że nie przekazuję żadnych wartości. E, nie uważam tak, ale w sumie internet jest do tego, żeby każdy sobie znalazł to, co chce. I niektórzy, wiesz, nie wszyscy obserwują influencerów po to, żeby się od nich czegoś uczyć albo żeby jakieś wartości pochłaniać. Niektórzy po prostu obserwują to dla rozrywki. Jakby...
No to też jest prawda. Tutaj też się zgodzę, że duża część widzów Agaty obserwują po prostu, bo jest ładna.
Co jest Gasi?
E, I tyle. E, no ale mimo wszystko uważam, że nie są to jakieś wartościowe treści.
Na ciebie nie! A ciebie nie! Każdą dziewczynę w internecie się obserwuje, bo jest ładna.
No.
Tak szczerze.
Okej. Fagata, w jednym z wywiadów powiedziałeś, że twoim marzeniem jest zostać mamą.
To kurwa niektórzy, niektórzy myślą, tutaj niektóre myślą kurwa dziewczyny, że są kurwa wpływowe kurwa na świat, jak Marie Curie Skłodowska, stary.
Mnie na... Facetów też ludzie oglądają, bo są przystojni, nie wszystkich. Mnie na przykład oglądają, bo jestem zabawny, inteligentny, kurwa, wygadany, oczytany, yy, uczciwy i skromny. No, a kurwa... Może to... Z... Ej, dobra, powiem prawdę. Może kurwa to zabrzmi mizo... mizoginistycznie, że mizoginia, ale prawda jest taka, że jak, że jak chcesz, jak miałbym oglądać jakąś dziewczynę za to, co mówi, to znalazłbym se faceta, który mówi to lepiej, nie? Po prostu.
Powiedz mi, jak się masz do komentarzy, które są pod tym wybia- wywiadem? Na przykład przeraża mnie to, że ona może być kiedyś faktycznie matką. Chyba nie ma gorszego materiału na rodzica niż, narcys- niż narcystyczne matki. O ile ona nie zacznie się ostro leczyć, to dziecko będzie mieć po prostu przejebane i całkowicie zniszczoną psychikę. Narcystyczne osoby nie mają naturalnego instynktu opie- opiekuńczego. Jak to wyjaśnisz? W sensie, czy jakby
Po pierwsze, nie uważam, że jestem narcyzem. Po drugie, e, leczę się, chodzę regu- regularnie na terapię, jestem pod opieką psychiatry i biorę
Nie, wcale. Dobra, tak szczerze, kurwa, jak osoby typu Fagata mówią, że regularnie się leczą, to ja nie wiem, to jakby to jest, to jest największa antyreklama, kurwa, zdrowia psychicznego, nie? Najbardziej kur... uwielbiam, jak ktoś jest rozklekotany, kurwa, i mówi, no ja chodzę na terapię, no to kurwa nie działa, stary, kurwa, skamują cię na pieniądze, zmień terapeutę, nie wiem, kurwa, psychologia nie istnieje, kurwa, zdelegalizujmy psychiatrię, kurwa, to nic nie daje, kurwa. <laughs> Wiesz, o co chodzi?
leki. Mm, także leczę się i myślę, że nie teraz, ale kiedyś chciałabym zostać mamą i do tego dążę, żeby być na takim etapie i tak stabilna, żeby właśnie móc zostać mamą, bo to jest takie moje największe marzenie w sumie.
wolałbyś mieć córkę czy syna?
Chyba syna, bo uważam, że jakby kobietom jest troszeczkę gorzej.
<laughs> Że kobiety to...
<laughs>
Okej.
<laughs> No, trzeba, <laughs> i trzeba, o, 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 trzeba się napracować.
Okay. Jeszcze raz reżyserka?